Hej, hej kochani, tak właśnie mnie słyszeliście na streamach. A tak słyszycie mnie z nowego mikrofonu. Oto jest ta nasza paczka i pora ją rozpakować. Jest to mikrofon S P C Gear S M dziewięćset. Zapewne Wam znany, może nie, zwłaszcza znany tym osobom, które zajmują się sprzętem audio, ponieważ jest zazwyczaj wszędzie polecany. Jest to jeden z dosyć ciekawych modeli mikrofonu, który myślę, że warto zainwestować i chyba warto rozpakować. Nim jednak rozpakujemy to cudo... A, momencik. Ale nim rozpakujemy to nasze cudo, jak zwykle, tradycyjnie jak w poprzednim unboxingu mojego ogona, będzie potrzebne, będą potrzebne nożyczki. A, no dobra, to rozpakowujemy. Dobra, po pierwszym etapie naszego wypakowywania znajduje się karton, więc go też rozpakujmy. Ale się. Dobra, to razem na plus, że tak prosto zapakował. O! To fajny drugi karton. Ojej, pies będzie miał się czym bawić. Dobra, o! A więc to tak. Proszę bardzo, oto mikrofon, który zakupiłem. E, łącznie kosztuje on trzysta pięćdziesiąt złotych. E, jeżeli ktoś chce naprawdę dobry sprzęt do nagrywania głosu, to naprawdę go polecam, bo jest świetny. No, może za szybko mówię, bo go przetestujemy oczywiście. Dobra, pora rozpakować i się dowiedzieć, co tu jest więcej. Pora, teraz pora znaleźć, gdzie tu się... A, tutaj. Dobra, spróbujemy. Wiem, że może kadry nie są zbyt ciekawe w filmie, bo nagrywam to telefonem, żeby trochę polepszyć jakość filmu. Bo tamta kamera niezbyt ciekawie nagrywa. Mam nadzieję, że teraz popatrzycie sobie, jak się męczę, albo i nie, z naklejką. Oto nasz. Można w końcu to wyciągnąć. Pozwólcie, że to zrobię z tyłu, ponieważ mamy karton wysuwany. O kurde, ale giętkie.
Dobra, mam nadzieję, że nikogo nie rozbudziłem, że tak powiem. Dobra, mamy teraz taki czerwony karton. Teraz drogi czerwony kartonie, ach, tu się otwierasz. Dobra, to otwórzmy naszą komnatę tajemnic. Mamy na razie czarną piankę. I oto nam się ukazuje cały nam zestaw. Łącznie to z instrukcją. Tutaj kabel U S B. Oczywiście gwóźdź programu, czyli mikrofonu. O, nawet nie taki leciutki, ale fajny. Naprawdę. No i oczywiście pająk do przypięcia go do biurka, którego będziemy... O, już nam się rozwija. Proszę bardzo, taki wysięgnik. Bardzo fajny. Teraz pytanie, z której strony, gdzie to się co podłącza. Dobra. Tu widzę, jest wejście na mikrofon. Czyli powinno być to tak. Czyli na odwrót to robiłem. Mam nadzieję. <laughs> Dobra. E, co my tu mamy więcej? E, tutaj ten do mikrofonu również. Mm. Aczkolwiek jeszcze powinno być, o właśnie, najważniejsze do redukcji szumu. Znaczy może nie do końca szumu, ale to też jest najważniejsza siateczka. Siateczka, o. Ale mięciutka, fajna. Dobra, to może pora go zmontować. E, I widzimy się może po zmontowaniu.
A więc kochani, jak widzicie, mikrofon mnie naprawdę pozytywnie zaskoczył. E, może mały minus, że jak troszeczkę się odsunę, to mnie słabo słychać, ale jeżeli się przybliżę, to naprawdę będziecie mnie niezwykle słuchać. I mam nadzieję, że mój głos będzie jeszcze lepszy na tych streamach. O, przede wszystkim bardzo mi się podoba ten pająk, jest naprawdę duży. E, tutaj ta osłonka przede wszystkim powoduje, że lepiej się to wszystko nagrywa. Naprawdę ładnie jest to skomponowane. Fajnie w mikrofon się w środku niebiesko świeci. E, no i myślę, że do streamów jak za takie pieniądze e, mikrofon jest na sam plus. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się też podobał, więc y, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, zależnie porze jak to oglądacie i bye!